Przez dwa wieki uważana za najbardziej skuteczną formację. W ówczesnych czasach nie miała sobie równych. Broniła Rzeczypospolitej przed Turkami, Tatarami, Kozakami, Szwedami i Moskalami. Wokół tej jednostki powstały liczne mity. Przed państwem husaria. Czy rzeczywiście husarze mieli skrzydła? Czy wiarygodna staje się relacja o sześciu żołdakach nabitych na kopie? Jak upadła ta formacja? Zapraszam Państwa do odcinka, w którym obalę mity i przytoczę fakty dotyczące husarii. Husaria nie jest rodzimą formacją. Narodziła się w Serbii. Po bitwie na Kosowym Polu w 1389 roku wielu Serbów szukało swojego miejsca w chrześcijańskiej Europie. Część z nich przybyła do Polski pod koniec XV wieku. Serbowie lub po staropolsku Racowie służyli wojsku Rzeczypospolitej jako lekka, najemna jazda. Jazda racka była uzbrojona w lekką kopię, to znaczy drzewo. Racowie uzbrojeni byli ponadto w szablę typu węgierskiego i tarczę turecką. Dosiadali małych, zwinnych koni. Właśnie w jeździe serbskiej można doszukiwać się śladów późniejszej husarii. Jazda racka odegrała dosyć istotną rolę w bitwie pod Orszą w 1514 roku. Na obrazie nieznanego malarza, który malował na dworze Zygmunta Starego, możemy zobaczyć właśnie tą formację. Taka ciekawostka. Chociaż nie znamy imienia artysty, to znamy jego wizerunek. Na obrazie Bitwa pod Orszą malarz namalował swój autoportret. Przedstawia on człowieka, który przygląda się bitwie z zarośli, korzystając z pewnego narzędzia optycznego. Można powiedzieć, że był świadkiem starcia i zastosowania jazdy rackiej. Jak już wiemy, skąd pochodziła legendarna husaria, to znacznie łatwiej będzie odkryć etymologię tego słowa. W ówczesnych źródłach pojawiają się nazwy husarze, husaros, husarz. Historycy wysnuli dwie teorie co do pochodzenia tego słowa. Pierwsza teoria mówi o serbskim pochodzeniu tego słowa. Słowo gusar po serbsku oznacza pirata lub rozbójnika.
Druga wywodzi etymologię tego słowa z języka węgierskiego. Fraza husz oznacza 20, natomiast ar to jednostka miary lub szydło. Pierwsza wzmianka o husarzach znajdujących się na żołdzie Rzeczypospolitej pochodzi z 1500 roku. Z rejestru skarbowego znamy imiona pierwszych polskich husarzy. Mamy tutaj Kacpra Czekiela, Wacława Lubicza, Michała i Łukasza. Na podstawie dokumentu możemy stwierdzić, że byli to dowódcy oddziałów husarskich, gdyż po ich imionach powtarza się fraza wraz z towarzyszami. Zostali oni zwerbowani przez Andrzeja Kościeleckiego herbu Ogończyk za kwotę 310 florenów. Dla porównania urzędnik państwowy zarabiał około 10 florenów rocznie, a nauczyciel 6. W XVI wieku znaczenie husarii wzrosło. Husaria stała się siłą przełamującą, która, jak się później okaże, potrafiła powstrzymać wielokrotnie liczniejszego wroga. Tak stało się pod Mohylewem w 1581 roku. Siły polskie broniące miasta Mohylew liczyły 200 husarzy oraz 314 lekkich jeźdźców. Powstrzymywały one przez 7 godzin armię rosyjską, która liczyła 30-40 tysięcy żołnierzy. Obrona miasta zakończyła się zwycięstwem armii Rzeczypospolitej. Moskale wycofali się na drugi brzeg Dniepru, słysząc o rzekomym przybyciu całej armii królewskiej. W rzeczywistości na odsiecz przybyły dwie roty jazdy lekkiej. Rota wówczas liczyła około 100-200 żołnierzy. Mówi się, że po stronie polskiej byli ranni, jednak żaden żołnierz nie poległ. Ta relacja pozostaje niepewna. Natomiast jesteśmy w stanie potwierdzić skuteczność jazdy husarskiej. Husaria triumfowała także pod Kircholmem w 1605 roku pomimo poważnej przewagi liczebnej armii szwedzkiej. Pod Kłuszynem w 1610 roku husaria pokazała, że doskonale może sobie radzić z piechotą typu zachodniego, ciężkozbrojną rajtarią i lekką jazdą typu wschodniego. Znamy również szarżę husarii pod Wiedniem, gdzie 3600 husarzy wraz z jazdą austriacką i niemiecką rozbiło w pół godziny wojska tureckie. Pod Chodowem 100 husarzy i 300 pancernych rozgromiło 40-tysięczne zgrupowanie armii tatarskiej.
Rynsztunek? I to pewnie nie są brunatne koronki.
Widzę, chłopcze, że zaczynasz coś rozumieć.
Przejdźmy do omówienia uzbrojenia husarza. Rumak musiał być silny, zdrowy, mało wymagający, szybki, masywny i zdolny do długotrwałego wysiłku. Import koni kawaleryjski był niesłychanie drogi, dlatego hodowano je w Polsce, głównie na Ukrainie. Jeśli już musiano sprowadzać, to robiono to z Węgier. Wykorzystywano również konie zdobyte na wrogu. Najbardziej były cenione te tureckie. Warto wspomnieć o przepisie wprowadzonym już w 1550 roku, którym zakazywał wywozu koni poza granice państwa. Koń był drogi, kosztował około 200 zł, czyli równowartość około 16 kg srebra. Do tego trzeba doliczyć siodło, strzemiona i konia jucznego wraz z zaprzęgiem. Broń: szabla, koncerz, pistolety i kopia. Szabla przywędrowała ze wschodu albo z Węgier. W XVII wieku popularne były szable typu węgierskiego. Szable wyceniono na 500 zł. 4 bandolety, 4 pary pistoletów były warte 180 zł. Husarze używali również koncerzy, czyli kolnej, długiej broni. Nie należy zapomnieć o kopii, która mierzyła około 5-6 metrów. Kopie miały taką właściwość, że bardzo często się łamały, ponieważ były wykonane z drewna, które było dodatkowo wydrążone w środku. W Wilnie w 1618 roku kopia kosztowała aż 9 zł. Na taką kopię można było nabić kilku przeciwników. Jeden z rotmistrzów po bitwie pod Chocimiem pisał, że trzech i czterech pogaństwa na kopie brano. Z kolei towarzysz husarski po bitwie pod Połonką w 1660 roku twierdził, że na kopie nabił aż 6 Moskali. W odpowiednich warunkach było to możliwe. Przeciwnik nie mógł posiadać uzbrojenia ochronnego i musiał znajdować się w ścisku. Sytuacje, gdy husarz nabijał 6 przeciwników, należały do rzadkości. Husarz musiał zabrać na wyprawę wojenną na pewno kilka kopii wraz z zapasowymi grotami. Pancerz, karwasze i szyszak. Nie wyobrażamy sobie husarza bez zbroi. W skład jego uzbrojenia ochronnego wchodził szyszak, karwasze i pancerz, płytowy lub kolczy. Aby dodatkowo podkreślić swoją pozycję, narzucano na siebie futro lamparcie, które zazwyczaj było trofeum zdobytym wcześniej na Turkach lub Tatarach. Teraz nasuwa się pytanie, czy husarze mieli skrzydła, tak jak śpiewał Sabaton?
The winged hussars arrive.
Wyrosło tu kilka teorii. Skrzydła miały chronić przed cięciem pałaszem. Ponadto skrzydła w pędzie powodowały wielki szum, który wpływał psychologicznie na wroga. Patrząc na rzędy husarzy z piórami, przeciwnicy mogli odnieść wrażenie, że husarze mają nad nimi przewagę. Kwestię skrzydeł husarskich należy poruszyć w osobnym odcinku. Inne wydatki. Pozwolę tutaj wymienić inne potrzebne rzeczy. Koszula, spodnie, żupan, kontusz, pas, buty, namioty, ubranie na zimę, proch i jedzenie na kilka miesięcy. Na wojnę husarz ruszał ze swoim pocztem, w skład którego wchodziło dwóch lub trzech innych husarzy. Przydaliby się również pachołkowie, których można by wykorzystać do pomocy przy utrzymaniu zwierząt i konserwacji uzbrojenia. Kupno całego moderunku wiązałaby się z kosztami rzędu 10 tysięcy złotych polskich.
To nie są tanie rzeczy.
Oczywiście można było wszystko zorganizować tańszym kosztem. Przykładowo Jerzy Ossoliński w 1617 roku jako dworzanin Władysława Wazy za wszelki moderunek zapłacił 2000 złotych polskich. Wyposażenie husarza było bardzo drogie i na pewno nie każdy mógł sobie na nie pozwolić. Oczywiście wielu wojowników zaopatrywało się w tańsze odpowiedniki lub rezygnowało z wielu rzeczy. Dlaczego wstępowano do rot husarskich? Na pewno nie ze względu na pieniądze. W 1659 roku roczny żołd husarza wynosił 200 złotych.
Ja sobie za to kupię waciki.
Żołnierzy motywowała możliwość zdobycia łupów. Ponadto, gdy husarz wykazałby się męstwem, to czekałyby na niego nagrody, majątki czy urzędy. Wiek XVIII to koniec istnienia husarii. Wiązało to się z rozwojem broni palnej. Rozwój sytuacji politycznej również miał wpływ na upadek tej formacji. Bogaci szlachcice interesowali się bardziej polityką niż wojaczką. Husaria straciła walory militarne. Coraz częściej pojawiała się jako oprawa pogrzebów czy parad. W Rzeczypospolitej panował zwyczaj, że husarz w pełnej zbroi wjeżdżał do kościoła i kruszył kopie o katafalk bezpotomnie zmarłego szlachcica.
Z tego powodu husarię w XVIII wieku nazywano wojskiem pogrzebowym. 11 kwietnia 1775 roku zlikwidowano husarię jako formację bojową, a istniejące chorągwie husarskie i pancerne przekształcono w Brygadę Kawalerii Narodowej. Husaria pozostaje w pamięci wielu pasjonatów jako jedna z najbardziej skutecznych formacji XVI i XVII wieku. Do dziś wiele jednostek Wojska Polskiego upamiętnia husarię w swoich oznaczeniach i symbolach. Dziękuję Państwu za uwagę. Ten odcinek wymagał ode mnie bardzo dużo pracy. Jeśli doceniasz moją ciężką pracę, zostaw łapkę w górę. Dziękuję.